Jak oddzielić żółtka od białek? Poznajcie kilka sprytnych trików. Można do tego użyć połówek skorupki jajka. To chyba najpopularniejszy sposób. Niektórzy używają też zwykłego kuchennego lejka. Przez wąski otwór białko spłynie do szklanki, a żółtko zostanie w komorze lejka. Jeśli chcecie spróbować czegoś innego, wystarczy wbić jajka do miski i wyłowić żółtka za pomocą plastikowej butelki. Nie macie jej pod ręką? Użyjcie palców. Zobaczcie, robimy łódeczkę z ręki i wyciągamy nią żółtko. Idealnie oddzielone od białka.